Bankier z Wall Street. Jak podejść do tego trofeum? Jak w ogóle śledzić swój postęp? Zaczynajmy! Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do gry Killzone Shadow Fall do dodatku Intercept. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Trofeum Bankier z Wall Street wymaga od nas zgromadzenia dwa tysiące pięćset punktów, grając każdą z klas, czyli w sumie dziesięć tysięcy punktów. Spokojnie jesteś w stanie zgromadzić te punkty w drodze po pięćdziesiąt zwycięstw. Tylko w jaki sposób śledzić swój postęp każdą z klas? Niestety gra nie informuje nas o tym, ile punktów zgromadziliśmy już grając załóżmy szturmowcem czy taktykiem. Musimy sobie radzić sami. W tym trofeum liczą się tylko te punkty, które zdeponujemy. Aby je zdeponować, musimy udać się do bazy i postać około sekundę w tym żółtym kręgu. Punkty jako drużyna otrzymujemy również za samo posiadanie bezpiecznych punktów połączenia. Do ogólnego bilansu drużyny dodają się także punkty za bonusy za petruzyt. Jak sobie w takim razie z tym wszystkim poradzić? Na ekranie końcowym po każdym meczu możesz sprawdzić, ile punktów udało Ci się zdeponować. Jeżeli dany mecz rozegrasz w całości jedną klasą, to sytuacja jest jeszcze prostsza. Ten przykład dotyczy gry dla dwóch graczy. W tym trybie należy zdobyć tysiąc punktów. Jak widzisz, to co zgromadziliśmy wcale się do tysiąca nie sumuje. Jeżeli masz wątpliwości, to możesz po prostu robić notatki albo grać kolejne mecze na zmianę innymi klasami. Tak oto zdobywamy trofeum Bankier z Wall Street. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw kciuka w górę. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!